Jedziemy na camping Olea na Pag. Będziemy patrzeć, czy w ogóle jest miejsce, bo jedziemy w ciemno oczywiście. No i taka droga tam prowadzi.
Tak, ale czego się nie robi dla pięknych widoków i super kampingów ponoć.
No tak, tam, tam podobno są piękne widoki, więc jedziemy. Ale czy będzie miejsce, to tego nie wiemy.
No nikt nie wie. Dzisiaj to jest loteria. Tak naprawdę zajechaliśmy do pierwszego Frank, Frankenstein czy Falkensteinen.
Falkensteiner.
Zero miejsca. Pojechaliśmy do następnego.
Do Zatonu.
Okej. No po prostu był drogi i, i, i było dużo miejsc, było sześć tysięcy ponoć parceli. To więc miejsce się znalazło. Później trzy dni później pojechaliśmy do następnego, gdzie też nie było miejsca. Co to było?
Yy. Gdzie my teraz byliśmy? Amadria. A nie, w Primo, w Primostem nie było. A w Adriatic.
No, a ma...
I znaleźliśmy miejsce w Amadria w Trogirze.
Tak. I tak naprawdę loteria jest. Zajedzie się. Teraz wychodzi na to, że to drugi jest. To teraz jest następny, no teraz jest piąty. To dopiero szósty może być. <laughs>
E, nie, ja chcę tu.
Ale drogę to mają super dojazdową. Mamy nadzieję, że to kurde zniechęca część ludzi i będą miejsca, ale te, te takie fajne miejsca, nie te z tyłu miejsca. Bo te z tyłu miejsca to gdziekolwiek indziej można mieć, tak? No, powiem wam, że taka droga na jazdę jakimś kładem to tak. Ale kamperem to tak. Da radę, ja nie mówię, że nie.
No ale inaczej się nie da, więc...
No tak. Ale w Polsce też jechaliśmy na jeden kamping taką drogą i daliśmy radę, tak? Nie pamiętam, co to za kamping był. Też było dobrze, tak? Może jednak to nie jest główna droga, co? <laughs>
<laughs>
No, jeszcze, jeszcze, kurde, końca nie widać.
Ile pokazuje? sześćset pięćdziesiąt metrów.
pięćset metrów.
To sześćset.
No.
A bo tu masz ustawiony kamień, to czterysta pięćdziesiąt, dobra.
O, kawałek asfaltu, asfaltu się znalazł. Ciekawe, skąd ten asfalt się znalazł. Ja cię kręcę, dasz wiarę? Chyba że jest jakaś inna droga do przyjazdu jeszcze, ty.
Olea w lewo.
No dalej.
No tu jest w prawo jakiś silnik.
Co nie? No dobra. dwieście osiemdziesiąt metrów. No, ciekaw jestem.
No, wąsko.
Łasko to tam nic. Ciekaw jestem kampingu. Welcome.
O, o. To na, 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 na dół?
Dostawa. Tak, to jest dostawa jakaś.
Aha. A to jest chyba parking.
No ale to super.
No to chyba musisz stanąć i...
No.
Idziemy teraz na kampingu Strasko z naszej parceli do basenu. Nasza parcela jest na jednym końcu kampingu, a baseny są na drugim końcu kampingu. I to jest kawał drogi. Tutaj są takie znaki. I teraz idziemy tutaj w tą stronę. Tutaj są kolejne znaki, gdzie można dojść. Będziemy mierzyć czas. Wyszliśmy o dziesiątej piętnaście z naszego kempingu. Ciekawe, ile nam to zajmie. Tutaj są takie budki z winem, z pamiątkami. Tu po prawej jest market i fish market. I nawet jest taka kostkarka do lodu. Za półtora euro, półtora kilo lodu się dostaje do drinków albo napojów. No tu wypożyczalnia supów, skuterów, rowerów.
No to jest pierwszy. Ile mamy? Trzy kilometry.
Idziemy już piętnaście minut, a przeszliśmy jakieś... Mariusz mówi, ile?
Nie, no piętnaście, nie, no nie wiem ile przeszliśmy, no ciężko mi powiedzieć.
Ale kawałek. Mamy jeszcze dużo, dużo więcej niż przeszliśmy.
Tak na oko, no to ile? Z pięćset metrów przeszliśmy, nie?
Tak na oko z pięćset metrów przeszliśmy, a wygląda na to, że tam jest jakieś
Jeszcze półtorej.
z tysiąc pięćset.
Tak.
<laughs> Jeszcze.
Tak się wydaje, oczywiście mogę się mylić. Na razie idziemy w dobrym kierunku, to jest ważne.
Tutaj są sanitariaty, zmywanie naczyń, prysznice, łazienki. Znaczy nie tylko tutaj, jedne z iluś tam. No idziemy już dwadzieścia minut. Przeszliśmy niecałą połowę.
Przeszliśmy połowę już.
Czyli połowę? No połowę.
No dawno.
No to wyjdzie jakieś mniej więcej na oko czterdzieści minut od nas do basenu.
Nie, Monisiu, będzie dwadzieścia pięć minut.
Na pieszo. Tak, dwadzieścia pięć minut.
dwadzieścia pięć minut wyjdzie.
Tak. Dobra, zaraz zobaczymy ile. Bo oni mi co chwilę inny czas podają. Zamiast mi powiedzieć normalnie, to co chwilę gadają co innego. Co tutaj jest? A tu są znowu jakieś sklepiki.
Tu są buty wyjątkowe.
Tu są knajpki jakieś. Restauracje już mi-, mijaliśmy. O, tu jest jakiś kolejny taki. Tutaj stoją namioty. Tam jest sklep, mini market. Tutaj są domki. O, punkt medyczny. I tutaj jest jakiś fast food. Jak się zbliżamy do basenu, to od razu więcej ludzi.
Tu byłem po pizzę.
No i tutaj, tutaj byłeś po pizzy, tak. A ja siedziałam. O, jedzie kolejka, patrz, w końcu ją znalazłam, ale ona koło nas chyba nie jeździ. Bo ani razu jej nie widziałam koło nas. Dopiero tutaj.
Tu są desery lodowe.
Desery lodowe to są gdzie? Tu, no. Pizzę.
Fajne.
Jakieś hamburgery. Dobra, doszliśmy do basenów. Okazało się, że szliśmy dwadzieścia pięć minut na pieszo do basenu. No nie było tragedii. Myślałam, że będzie dalej.
Z czego straciłaś pięć minut na y, supa, na nakręcanie.
No to da się w dwadzieścia minut.
dwadzieścia minut spokojnie.
O, tu jest jakiś kids club. Dzieci się bawią w środku. Takie sale zabaw czy coś. Ale nie będę tam zaglądać, bo tam dzieci są. Ping-pong. Tam też coś jest dla dzieci. A tutaj wejście na baseny. Zaraz zobaczymy, jak to wygląda.
Jest ciepła. O, tu
I tutaj się już wychodzi na plażę. I plaża wygląda z tej strony od basenów tak. Są ludzie, ale też jest miejsce, żeby się rozłożyć. Jest więcej niż u nas, z tamtej strony, ale spokojnie.
No ciepło, ale to wszędzie się różni. No.
Jest, jest miejsce.
Dobra, nic się usiąść.